Artykuł 3. W czasie Kościoła. W dniu Pięćdziesiątnicy duch obietnicy został wylany na uczniów, którzy znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu, oczekując go. Wszyscy trwali jednomyślnie na modlitwie. Duch, który naucza Kościół i przypomina mu wszystko, co powiedział Jezus, będzie również wychowywał Kościół do życia modlitwy. W pierwszej wspólnocie jerozolimskiej wierzący trwali w nauce apostołów i we wspólnocie, w łamaniu chleba i w modlitwach. Kolejność jest typowa dla modlitwy Kościoła. Oparta na wierze apostolskiej i potwierdzona przez miłość, karmi się ona Eucharystią. Są to najpierw modlitwy, których wierni słuchają i które czytają w Piśmie Świętym, ale aktualizują je, w szczególności modlitwy psalmów na podstawie ich wypełnienia w Chrystusie. Duch Święty, który przypomina w ten sposób o Chrystusie modlącemu się Kościołowi, prowadzi go do całej prawdy i inspiruje nowe sformułowania, które będą wyrażały niezgłębione misterium Chrystusa, działające w życiu, w sakramentach i w misji Jego Kościoła. Formuły te będą się rozwijały w wielkich tradycjach liturgicznych i duchowych. Formy modlitwy zawarte w kanonicznych pismach apostolskich będą miały charakter normatywny dla modlitwy chrześcijańskiej. Błogosławieństwo i adoracja. Błogosławieństwo jest wyrazem głębokiego dążenia modlitwy chrześcijańskiej. Jest ono spotkaniem Boga i człowieka. W błogosławieństwie dar Boga i przyjęcie go przez człowieka przyzywają się nawzajem i łączą. Modlitwa błogosławieństwa jest odpowiedzią człowieka na dary Boże. Ponieważ Bóg błogosławi, serce człowieka może z kolei błogosławić tego, który jest źródłem wszelkiego błogosławieństwa. Dążenie to wyrażają dwie podstawowe formy. Błogosławieństwo zanoszone w Duchu Świętym wznosi się przez Chrystusa do Ojca, błogosławimy Go, ponieważ On nas pobłogosławił, albo błaga o łaskę Ducha Świętego, który przez Chrystusa zstępuje od Ojca, to On nas błogosławi. Adoracja jest zasadniczą postawą człowieka, który uznaje się za stworzenie przed swoim Stwórcą. Wysławia wielkość Pana, który nas stworzył, oraz wszechmoc Zbawiciela, który wyzwala nas od zła. Jest uniżeniem się ducha przed Królem chwały i pełnym czci milczeniem przed Bogiem, który jest zawsze większy. Adoracja trzykroć świętego i ponad wszystko godnego miłości Boga Napełnia nas pokorą oraz nadaje pewność naszym błaganiom. Dzisiaj krótki fragment. Ciągle zgłębiamy tajniki modlitwy i formy modlitwy. Już tak przechodzimy coraz głębiej, kroczek po kroczku coraz dalej. I dzisiaj takie dwa małe zadania. Pierwsze, żebyśmy zechcieli błogosławić, wychwalać Boga, żeby nasze serce mogło uwielbić tego, który jest źródłem wszelkiego błogosławieństwa i przyjąć też Jego błogosławieństwo. A drugie, żebyśmy znaleźli czas, żeby pójść na adorację i żeby spróbować na tej adoracji nie mówić nic. Żeby to była adoracja, w której nie chodzi o to, że chcemy o coś Boga prosić albo przepraszać. Żeby naprawdę ta adoracja była tą postawą, że my po prostu uznamy, że jesteśmy stworzeniem. Gdzie przyjdę ja jako ja do Boga, który jest Bogiem i zobaczymy, co się tam wydarzy.